Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco, witam tych niewitanych, witam tych, którzy już gotowi na kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Witam serdecznie. I witam, kochani, was na mapie Kaskadera, oczywiście polska wieś, wersja jesienna. Jak widzicie, w oddali rośnie już tu pierwsze nasze zboże, które tam zostało posiane. Jest to pszenica, która już tam wzeszła. Jest to dosyć późna jesień, tam nawet kukurydza rośnie, ale to, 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 to do uschnięcia, to sąsiada, to nie moje. A w tym odcinku zaprezentuję wam niesamowitą maszynę, którą posiadam. Jedną ze wspaniałych marek, jednych z najwspanialszych mark ciągników, Claas Axion osiemset pięćdziesiąt z głęboszem Lemkena trzy, oczywiście zębowym. Dlaczego ta, taka właśnie dzisiaj maszyna na dzisiejszym odcinku? A tak pomyślałem, a czego by nie, czekajcie, zamknę za nie drzwi. No, oczywiście już szyberdach otworzymy, bo straszny upał. I co tu jeszcze? O, tu coś możemy sobie zrobić. O, oczywiście, że możemy sobie to wyciągnąć. A tu też, panie, musimy sobie rozłożyć. Tak, i z tyłu, żeby było... A tu lusterko jest z tyłu, ale jaja. A szyba? Mości kierowniku? Jasne, że i szyba. O, i teraz można sobie odpalić, będziemy widzieli wszystko. Dobra. Tu wszystko mamy. Dobra. Wszystko jest odbezpieczone. Proszę bardzo. Na razie sobie wyjdziemy, zobaczymy, co tu się dzieje. Patrzcie, jaka maszyna od środka. Ty silnik. Mm. Pico, bello, bello, pico. No dobrze. Zamknij teraz. No nie wiedziałem, że to jest taki spuścik. No ale dobra. Kochani, odpalam maszynę. O! Uderzyłem się ręką. I jak widzicie, ja będę sobie jechał głęboszować, bo jedno, jedno z pól zostało zakupione przeze mnie, które niestety, ale było ugorem. Nawet jest ugorem. Bardziej będę właśnie starał się zgłęboszować tą oto maszyną, tym głęboszem. I tak przy okazji pomyślałem, nagram fajny odcinek, przedstawię wam właśnie fajnego Axiona w akcji, jak to w ogóle wygląda. Dlaczego dzisiaj jestem sam? Przede wszystkim nagrywam to rano w środę i w środę macie ten odcinek, no niestety, ale mam teraz drugie zmiany, chłopaki też zaczęli szkołę, więc no ciężko jest w ogóle się z kimkolwiek zgadać, żeby nagrywać. Bardziej bliżej piątku, soboty będziemy coś mogli nagrać razem, tak mi się wydaje. Okej, dobra, czekajcie, wjedźmy tu. O, mam nadzieję, że sobie da radę ten ciągnik z tym głęboszem. Przynajmniej na to liczę. Czekajcie, bo muszę chyba...
O, patrzcie, daje radę. Trochę to wolno to się robi, ale bardzo dobrze, głęboszo, głęboszowanie, ale patrzcie, po samą ramę głębosz wchodzi. Ja pierniczę, ale ja. No i dobra, robimy. I tak właśnie, nie ma chłopaków, więc postanowiłem, że nagram po prostu sam, żebyście też, kochani, mieli jakiś fajny, świeżutki odcinek. A akurat strasznie ten głębosz podpadł mi w oko na stronie L S World. I tak właśnie przyglądając modyfikację dzisiaj mówię, a zagramy sobie na mapie Kaskadera. Jesienna wersja, naprawdę bardzo fajna. Trzeba przyznać. Na pewno też y, szkoda, że właśnie ten sezon u Mikiego już tam y, jakoś nie za bardzo jest nagrywany, a naprawdę był fajny. Był fajny. No i tak pomyślałem, że sobie po prostu nagram, a co takiego let's playika na luziku, na spokoju. Na pewno całego chyba pola nie zrobiłem przez ten odcinek, a jednak to wolno idzie. Ale no może się uda jakoś. Staram się też wam, kochani, pokazywać tutaj jak najwięcej takich elementów, które tutaj są. O, patrzcie, jak to widać. Jak najbardziej pokazywać teraz takich, będę starał się realistycznie dużo bardziej pokazywać. Dlaczego? Yy, dlaczego? Dlatego, że no jednak zauważyłem, że wielu z was jest akurat tutaj, widzów przede wszystkim moich też zajmuje się tym rolnictwem, no i chcieliby chyba jednak taką przeniesienie tej realistyki do gier. No będę się w jakimś stopniu starał na pewno przenosić tę realistyk-, tą realistykę w mojej grze, czy też w grze chłopaków. Będę starał się ich tam zawsze jakoś tam negować, kiedy będą jakieś tam błędy popełniali i w ogóle, kiedy tam jakieś będą odpierdzielanie i w ogóle. Wiadomo jak jest, na pewno to jest bardziej, yy, bardziej milej chyba dla oka, dla widza przede wszystkim, kiedy ktoś gra realnie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest też prawda, ale no mam taką nadzieję. No zobaczymy zresztą, jak to wszystko wyjdzie, no nie oszukujmy się. To wszystko jest na etapie prób, błędów, błędów, prób. I dopiero wtedy będziemy cokolwiek mogli wiedzieć, będziemy mogli się wypowiedzieć na ten temat. I ja jak na razie no naprawdę czasowo jestem bardzo słabo. Przed chwilą dopiero udało mi się wykonać plakat dla klubu, który dostałem wczoraj wieczorem. Wieczorem jak wróciłem z pracy naprawdę, wracając o godzinie dwudziestej trzeciej, no człowiekowi się nie chce, bym powiedział. I to bardzo mi się, człowiekowi mi się nie chce, że w ogóle cokolwiek siąść i zrobić. A szczególnie gdzie ja osiem godzin jednak troszeczkę tyram tam w tej pracy. To nie jest takie, że ja sobie leżę, wiecie, i yy, liczę na to, że spadnie mi manna z nieba. No niestety nie ma tak dobrze. Ale mam nadzieję, że kiedyś spadnie manna z nieba i będę chociaż więcej zarabiał w tej pracy. No ale na razie jest jak jest, trzeba szanować to co jest, bo bez pracy wiecie jak to jest. Bez pracy człowiek tak naprawdę leży brzuchem, brzuch rośnie i w ogóle jest lipa. O kurde, jakie błoto tu jest. O ja pierniczę. Mam nadzieję, że tym głęboszem to to błoto się zniszczy tutaj jak tu jest.
Kuźwa, ściągnęło mnie. O ja pierniczę. Jak mnie tu ściągnęło. Już to samo błoto tu jest. Co ten kaskader tu narobił? Jezus Maria. Patrz, jakie błoto tu jest. Ale pięknie. Słuchajcie, ten dźwięk, kurde, tego klasa. Naprawdę magicznie, magicznie ten, kurde, klas działa. Naprawdę mi przypadł jak najbardziej do gustu. Nie wiem, jak wam przypadnie. Jeśli byście chcieli oczywiście tego klasa w komentarzach, piszcie y, jak najbardziej w komentarzach. Jeśli chcecie takiego, to na pewno wam podeślę linki z L S World, oczywiście od twórcy tutaj tego, bo tu trzeba wspierać oczywiście twórców i jak najbardziej będzie to udostępnione przez moją osobę. Yy, I co ja mogę wam więcej powiedzieć, kochani? Na pewno na moim kanale zaczną się od Farminga siedemnastego zmiany. Przede wszystkim liczę na nową kierownicę. Może uda mi się ją zakupić, będzie to Saitechowska oczywiście kierownica. Dlaczego nową kierownicę, a dlaczego to? To akurat chcę, chciałby zakupić Sobon tutaj, bo Sobon mówił, że chętnie by zakupił tą, tą kierownicę. Mówi, chętnie by tutaj sobie też pograł na kierownicy. No i tak pomyślałem, Sobon, mordo, czego nie, nie ma problemu. Ja i tak właśnie planuję nad tą kierownicą Saitecha. A kierownica Saitecha byłaby przede wszystkim bardziej wygodna, przede wszystkim według mnie do grania i jest bardziej cicha. Jeśli ja u Mikiego nie słyszałem żadnych takich niesamowitych ruchów kierownicą, to wiecie, to jest duży plus. Dla youtubera dźwięk, czystość dźwięku jest bardzo ważna. Dla mnie to, to zawsze była mniej ważna jednak chyba w jakimś stopniu, bardziej to zawsze chyba szedłem na ilość, niestety. To jest moim błędem. Dlatego teraz bardziej też chciałem się skupić w jakimś stopniu na jakości tego o, nagrywania, czy też w jako, no, o jakości strumyka, jaki tam tworzę na Twitchu. Tak, tak, na Twitchu, na Twitchu, serio. Mówię, jeszcze przez miesiąc na pewno będą jakieś tam live'y. Później to raczej ciężko będzie z live'ami, bo oczywiście moja kobieta wraca. Eee, jak moja dziewczyna wróci, no to raczej będę chciał z nią też spędzać czas niż, wiadomo, streamować, a jednak czasami może uda się odpalić jakiegoś streama, ale no mówię, jeszcze praca, to też wiecie jak jest. No wiecie jak jest, ciężko jest to wszystko pogodzić. Jakby doba miała czterdzieści osiem godzin, na pewno bym y, zdążył ze wszystkim i byłoby na bogato. Tak wam powiem. No wy na przykład teraz siedzicie sobie w szkole, a Lufty na przykład nagrywa dla was film, no i to jest Też zupełnie coś innego, takie jest zgoła odmien-, odmienność taka, no nie? Ale wiecie, kochani, w przyszłości też was czeka na pewno takie podję-, podjęcie wyboru albo studia, albo praca, bądź też yy, studia i praca, tak jak w moim wypadku jest. Wiecie, no, na każdego kiedyś przychodzi moment. Ja dojrzałem bardzo szybko yy, do takiej akurat decyzji, gdzie przeprowadziłem się, mieszkam sam z dziewczyną i w ogóle no, szczerze mówiąc, na początku sobie tego nie wyobrażałem, jak to będzie, ale naprawdę jest fajnie, no, może nie tyle co fajnie, no wiadomo, czasem na przykład jak mojej dziewczyny nie ma na przykład teraz, wyjechała na swoje tam yy, wakacje do siebie do domu, oczywiście, no wiadomo, no człowiekowi jest smutno, no nie ma człowiek z kim pogadać, nie ma do kogo buzi otworzyć, ale też ważne, że chłopaki z ekipy są i też czasem można sobie wejść na TeamSpeaka, pogadać z chłopakami i chłopaki zawsze czy tam pogadają, pośmieją się i w ogóle, no od razu człowiekowi też jakiś humor się poprawia. No wiecie jak jest, wiecie jak jest, no jeśli ktoś kogoś wspiera, to automatycznie humor się poprawia, tak? No nie oszukujmy się. No ale dzięki właśnie takiemu wsparciu, no to też milej po prostu się ona w, w grupie integruje z chłopakami, na pewno. To jest też duży plus. No następnym razem może jakieś tam będę odpowiadał na jakieś komentarze, jak będziecie pisali pod filmem. Jeśli oczywiście chcecie, jeśli będziecie pisali w komentarzach jakieś tam różnego rodzaju, może nie tyle co pytania, co bardziej jakieś tam takie yy, kwestie do poruszenia na yy, akurat odcinkach. Ja nie będę nawet obrabiał tego błota, bo się zakopię, a ja sam jestem to. Nie, nawet nie, wyru- nie ruszę stąd. Tu muszę jakoś kurna. Ale tu błoto jest, ja pierniczę. Naprawdę, lipa. Lipa z tym błotem. Ale lipa z tym błotem, ja pierniczę. Dobra. Trochę strasznie, strasznie nisko podciąga tego głębosza. Wiem, że wysoko to się głębosza nie da podnieść, to wiem. Ale czy, czy tak nisko powinien być? Wydaje mi się, że troszeczkę wyżej jednak powinien być ten głębosz, ale no. Co zrobić, jest jak jest. I tak bardzo fajnie, fajnie, że właśnie jest dodana tekstura orki, a nie jest dodana tekstura uprawy. No nie. Akurat duży plus dla tej modyfikacji.
Trzeba przyznać, trzeba przyznać naprawdę, że chłopaki tutaj zrobili ten mod. To jest niemiecki, niemiecka strona jakaś, to akurat udostępniała pierwsza ten mod. Jak dobrze pamiętam oczywiście. I to właśnie chyba niemieccy modmakerzy to stworzyli po prostu tą modyfikację, ale naprawdę robi robotę. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda, fajnie jest ten, te, te, czyli tekstura tego rozpływania się. No nie? To jest też duży plus. A głęboszowanie zawsze pomoże tej glebie, żeby lepiej ona po prostu tutaj nam działała, żeby więcej miała tych walorów w sobie, żeby lepsze plony dawała. A myślę, że ten ugór kiedy się uprawi, to będzie też fajne pole. Czyli tutaj, żebyśmy mogli coś pokombinować na tych polach. A i tak trzeba będzie powolutku już tutaj myśleć nad innymi y, też uprawami. Typu, una, fajnie, tak nawiązując do Farminga siedemnastego, tak teraz właśnie tak sobie pomyślałem o uprawach i do Farminga siedemnastego, fajnie by było, jakby twórcy, jeśli będzie ten słonecznik, no nie? Słonecznik przemieniać na olej, jeśli byłoby gdzieś na przykład wozimy gdzieś do jakiegoś tam, yy, nie wiem, zakładu olejarskiego, no nie? I ze słonecznika olej, jest olej słonecznikowy z tego co wiem. To mi się wydaje chyba. No chyba tak. No nie wiem zresztą, ale chyba jest. Możecie zresztą napisać w komentarzach, czy są w ogóle takie oleje. Na pewno Wikipedia wam pomoże, czy też wasze tam mamy, mo o, mamy właśnie może wam podpowiedzą, czy tam może, może ojcowie są też dobrymi kucharzami, może też podpowiedzą, wiadomo. U, u mnie akurat w domu zawsze mama y, gotowała. Tata też czasem się zdarzało, że jakiś tam coś tam pichcił, no ale dawne czasy. No a teraz ja niestety przejąłem schedę i to ja gotuję, ale lubię gotować i to akurat sprawia mi w jakimś stopniu przyjemność. Na pewno nie sprawia mi frajdy takiej, że po prostu jaram się gotowaniem, tak? Bo czasem naprawdę, kiedy człowiek, może mam na coś ochotę, tak, zrobię sobie jakieś tam dobre lasagne czy coś takiego, tak? Wiadomo, zjesz, ale jak pomyśli sobie, patrz potem na te garki, które są w zlewie i mówi sobie, łoż kurcze, jego blade, ile tego jest, weź to wszystko umyj. No i wtedy to już tak człowiekowi troszkę się jeść odechciewa. Bo jak gotujesz, to na to nie patrzysz, ale jak już potem przychodzi co do czego, to o skurczybyk. O kruca fix, kruca bomba, no nie? Napierdzielone jak stąd do Radomia przez Szczecin. No ale co zrobisz? Zdarza się i tak. Już niedługo też, kochani, dziesięć tysięcy subskrypcji na moim kanale. Yeah, wow, yeah! Wejdę do niesamowitego grona youtuberów, którzy mają dziesięć tysięcy subskrypcji. Ale co więcej, dzięki temu, dzięki właśnie temu dziesięcio Ma tysięcy... Kurna. Jeśli będę miał oczywiście te dziesięć tysięcy subskrypcji, uda się wbić, to postaram się wystartować specjalnym serwerem dla widzów. Ale to już chyba do siedemnastki. Do siedemnastki chyba wystartuję właśnie z tym serwerem. Aha. Ja pierniczę. A ja do siedemnastki już właśnie wystartowałbym z tym serwerem dla widzów do gry. I to byłby specjalny serwer, który ja bym odpalał. Wstawiłbym oczywiście... Ja pierniczę. Kaski. Ta mapa nie jest do grania samemu. Naprawdę. No nie ściągaj, nie ściągaj. Ale mnie ściągnęły, ja pierniczę. Właśnie, jeśli uda się... Modyfikacji raczej nie, ale na sam serwer, który byłby grany po prostu dla wszystkich, którzy mieliby Farminga siedemnastego. Z czasem może i dla piętnastego, dla tych, co jednak jeszcze nie kupili sobie tego siedemnastego, byłby serwer i po prostu ten serwer by stał, ja bym go odpalał codziennie o jakichś tam godzinach, czy też dałbym administratorstwo komuś, kto by mógł odpalać, jakby mnie nie było, na przykład bym w pracy. I ten serwer po prostu, wy byście tam sobie robili i na pewno yy, każdy, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwość takiego postawienia takiego bota, który będzie po prostu to tam wszystko tak jakby rozgraniczał, kiedy na przykład byłaby sytuacja, że ktoś wypierdzieli jakieś maszyny w kosmos, wyrzuci, sprzeda i w ogóle, no to, to wtedy to byłoby nie o dupę potłuc i na pewno yy, modyf- byłoby coś takiego, że po prostu wszystkie tam potrzebne maszyny byłyby kupione, tak czy siak, ale znaczy dużo maszyn było kupione, wy byście oczywiście zarabiali. Ja jako administrator, jeszcze ktoś, jak druga osoba jako administrator by prawdopodobnie by zakupywała te wszystkie maszyny, tam ogarniała to po prostu. I fajnie by była właśnie taka kooperacja, ja bym przede wszystkim też nagrywał sobie z tego taki drugi sezon z L S z widzami. Oczywiście o danej godzinie byśmy tam dwa razy na przykład w tygodniu siadali razem i wspólnie nagrywali właśnie taki ten specy-, oczywiście wchodzimy wtedy na TeamSpeaka i T S trzy kropka P L. Zapraszam serdecznie, najlepszy TeamSpeak, TeamSpeak w sieci i tam byśmy sobie po prostu rozmawiali razem grali, bawili się dobrze. No tylko właśnie o to chodzi. Najgorzej boję się, jeśli chodzi o bezpieczeństwo takie na serwerze, że na przykład ja wejdę, a tu w pizdu wszystko będzie na dachach leżało, tak? No to, to wtedy będzie delikatna głupota. Nie wiem, jak to jeszcze ogarnąć. Nie wiem, czy po prostu w czasie gry nie będzie musiał być jeden administrator, który będzie po prostu to wszystko ogarniał, ale to by po prostu było no zbyt ciężka chyba sprawa, tak mi się wydaje, żeby to wszystko ogarnąć. Żeby był jeden administrator cały czas na serwerze. Tak mi się wydaje, że to było zbyt trudne do ogarnięcia. Ale wiadomo, może się uda akurat, no tego nie wiem akurat. Może akurat coś z tego wyjdzie. Ale może i nie wyjdzie i to już będzie dupa, blada, blada dupa. No nie wiem jeszcze, tak właśnie myślę, że taki fajny by był właśnie na dziesięć tysięcy subskrypcji taki fajny joke. Może nie tyle joke, co yy, coś nowego, no nie? Oczywiście. Coś takiego niespotykanego. Nie, taki niespotykany kolor włosów masz. Tam było oczu, ale nie będzie włosów. No i tak może by to wyglądało. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, piszcie też w komentarzach, jak wy odnosicie się właśnie do takiej gry na takim serwerze. I może wy macie jakiś pomysł, jak właśnie uchronić taki serwer przed e, takimi, może nie tyle co nieproszonymi, co bardziej e, osobami, które chcą coś zniszczyć, mimo że druga osoba stworzyła coś dla kogoś innego. Tak, tak to ujmę, jak Szekspir bym powiedział w, barla, w balladzie. Chociaż Szekspir chyba ballad nie pisał. On dramaty bardziej pisał, tak. Tak, być albo nie być. O, to jest pytanie. Tak mniej więcej. A ja wam, kochani, dziękuję. Nie zanudzam was więcej już moim odcinkiem. Yy, tak wygląda jeszcze raz zestaw. Specjalnie dla was wystąpili Axion dziewięć osiemset pięćdziesiąt, Claas i Lemken, Głębosz marki Głębosz. <laughs> A tak w ogóle to dzięki serdecznie za odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.